Więc tak, w tym momencie jestem po przegraniu 3 godzin w demo The First Berserker Khazan. O kurde, co tu się stało, no? I powiem tak, w taki oto sposób szanuje się, uważam, graczy. Ten pośpiech sprawi tylko, że szlag mnie trafi i kurde popełnię samobójstwo specjalnie, bo ja muszę przecież tych łuczników zabijać. W taki oto sposób, moi drodzy, podchodzi się rzetelnie do przedstawienia swojej pracy i jeśli ktoś nie ma nic do ukrycia, to wtedy demo pokazuje. Ale tłuściutko tutaj jest! Jebnij pasem! Te czasy, kiedy dema były, kiedyś przeminęły, dziś mamy early accessy, za które musimy płacić, jesteśmy królikami doświadczalnymi, za co musimy znowu płacić. A na sprawę tutaj mamy wersję demonstracyjną i już możemy wiedzieć, z czym się mierzymy. I oczywiście The First Berserk Khazan jest to gra typu Souls-like, więc jest wymagająca, wymaga oczywiście skupienia, cierpliwości, ale też bardzo fajnie nadaje dynamiki. Zanim jednak zaczniemy odcinek, szczególne podziękowania dla wszystkich wspierających kanał. Wielkie dzięki za wiarę w naszą twórczość. Jest tutaj taka dynamika, powiedziałbym, o wiele większa niż w ostatnich grach, do jakich mieliśmy do czynienia. Uważam, że ona stoi między gdzieś takimi typowymi Soulsami a Wukongiem, który w ogóle był mega dynamiczny. I tu do tego jeszcze pomaga ta stylistyka graficzna, taka trochę manga anim, no bo też te nasze postacie są takie bardziej rysunkowe, co też w późniejszym akcie, w późniejszym jakby tutaj doświadczeniu w tej grze zanika, bo kiedy już nasz bohater, postać jest odziana w wszelkiej maści zbroje, no to absolutnie w ogóle udaje się zapomnieć o tym, że coś takiego się dzieje. Natomiast jeśli chodzi o samą rozgrywkę, porwała ta rozgrywka, jest historia, jest narracja, są dialogi, są cutscenki, czyli uwaga, dla osób, które w Soulsach nie wiedzą, o co chodzi, no to tutaj ta fabuła jest podana trochę bardziej na tacy, tak? W Dark Soulsach, w Demon Soulsach, czy po prostu tego typu grach, do których już nas From Software przyzwyczaiło, czy Bloodborne. Tak, ta fabuła jest gdzieś w tle, ją się samemu trzeba wyłuskać z notatek, z dzienników, z wszelkiej maści wiadomości, które są podane gdzieś w świecie. Nie jest to przedstawione w zasadzie w ogóle tak nam łopatologicznie. Tutaj mamy fajnie to pokazane, mamy historię, mamy dość ciekawą historię, z którą będzie się warto zapoznać. Natomiast jeśli chodzi o samą rozgrywkę, ponieważ wiecie, grafika dla mnie jest zawsze gdzieś tam na dalszym miejscu, dla mnie zawsze fabuła jest ważna, rozgrywka, mechanika. No i tutaj jeśli chodzi o fabułę, jest fajna. Bardzo jestem ciekaw zażyłości naszego Khazana z demonem, który go opętał.
Jak to się potoczy dalej, no bo tutaj wersja demonstracyjna kończy nam przygodę, w moim przypadku można powiedzieć po 3 godzinach, gdzie przebrnęliśmy przez dwóch bossów, dwóch takich konkretnych bossów i jeszcze sporo, sporo jakby przeciwników, którzy byli na trasie. Są przeciwnicy więksi, mniejsi, po prostu gdzieś tam mięso armatnie, ale tutaj jak w każdych tego typu grach trzeba pamiętać o tym, że takie właśnie nawet te mięso armatnie sprawia, że możemy, kiedy nasza czujność zostanie uśpiona, po prostu w każdym momencie przekręcić się i zaczynać od początku. Oczywiście są standardowe ogniska, są miejsca, w których będziemy przy tych ogniskach ulepszyć swoją postać, ale też właśnie, uwaga, to jest coś, co też jest w Wukongu, czyli na przykład mamy drzewko umiejętności. Drzewko umiejętności, które będzie dawało nam dodatkowe jakieś skille, więc to też jest bardzo fajne, ponieważ są kombosy. Na początku byłem trochę sceptycznie nastawiony do wszelkich cyferek, literek, bo już się bałem, że będzie to jak w Devil May Cry'u, że nie wiadomo, jakie tam liczby będą latać i trochę jakbym tego nie czuł, bo jednak ja po prostu czegoś takiego nie lubię, ale to, że ja czegoś takiego nie lubię, to nie znaczy, że wy też macie tego nie lubić, bo to jest tylko wyłącznie moja opinia, moje odczucie i w takich grach, kiedy są one bardziej wymagające, bardzo nie chciałbym, żeby mi obraz zasłaniały wszelkie wykręcone liczby, które zrobiłem, bo tu nie chodzi o to, ile damage'u dałem, to nie jest tego typu gra, w których ja chcę wiedzieć, ile damage'u daję danej postaci, tylko chcę wiedzieć, kiedy ją ukatrupię i uważać na każdy jej ruch i uczyć się tych ruchów. Tutaj też oczywiście trzeba pamiętać o tym, że trzeba uczyć się ruchów bossów, trzeba uczyć się ruchów wszystkich przeciwników, żeby pamiętać, jaki chain atak tutaj w tym momencie ta postać wystosowuje do nas, bo to też oczywiście będzie miało wpływ na dalszą rozgrywkę, na nasz progres. Ja demo, można powiedzieć, zakończyłem po przygodzie 3-godzinnej, co prawda jeszcze jesteśmy na etapie dobijania ostatniego tutaj właśnie przeciwnika i już mogę powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo fajny tytuł, który będę polecał każdemu, kto lubi oczywiście Soulsy. Jest tutaj trochę dynamiki, o wiele większej, ale za to o wiele lżej jest podana fabuła. Natomiast, o czym trzeba wspomnieć, na ten moment nie widziałem, żeby był przewidziany język polski, więc dla wszystkich osób, które po prostu choćby chciały mieć napisy, nie zauważyłem, że na wersji konsolowej, na PlayStation, na której ja grałem, było napisy tak samo, nie widziałem na Steamie, żeby również te napisy były tutaj podane, że takie napisy będą. Jeśli chodzi o samego Khazana, no to mamy 27 marca premierę oficjalną. Na ten moment jest demo do pobrania na PlayStation, na Steamie, na Xboxie wydaje mi się oczywiście, że też, więc polecam serdecznie przetestować, ponieważ ta gra zweryfikuje, czy po prostu macie do niej cierpliwość, czas. Nie jest to najtrudniejsza gra soulsowa, jaką widziałem. Natomiast jeśli chodzi o taką grę, to na pewno też jest wymagająca, no i będzie wymagało troszeczkę od was pokory i braku pośpiechu, bo pośpiech w takich grach bardzo szkodzi. Tutaj trzeba szukać ukrytych skrzynek, Nie ma tutaj podglądu mapy, więc to są fajne rzeczy, które sami przetestujecie i zobaczycie, czy wam to leży, bo jeśli nigdy nie mieliście z Soulsami do czynienia, to wierzcie mi, warto sobie pierw zakupić demo, zanim polecicie po prostu po pełen tytuł, pełnoprawny tytuł, za który wydacie na pewno ponad 200 zł, no i zobaczycie, że ta gra nie jest dla was. Ja miałem taką historię z Bloodborne'em po raz pierwszy, kiedy rozpocząłem przygodę z Soulsami. Wtedy pamiętam, że kupiłem Bloodborne'a w ciemno, nie wiedziałem co to, tego samego dnia sprzedałem, oddałem i później dopiero po pół roku dojrzałem do pewnych decyzji, wtedy się pojawiła inna gra, która pierw mi otworzyła trochę mechanikę Soulsów i wróciłem do Bloodborne'a, poczułem to, pokochałem tego typu gry i choć nie jestem mistrzem w tych grach, od razu zaznaczam, jeśli będziecie widzieć moją rozgrywkę, ponieważ na moich live'ach, na karcie na żywo, w tym niedalekim okresie, bo na przestrzeni lutego i marca pojawią się stopniowo jakby live streamy z Soulsów, które mam oczywiście u siebie, a jest ich sporo, plus na pewno będziemy tutaj kończyć przygodę Khazanem, który będzie 27 marca, już miał premierę, więc na pewno do tej gry wrócimy, będziemy się zbroić psychicznie i fizycznie do tej przygody. Ja osobiście zachęcam. Bardzo miło, bardzo miło się grało i jeszcze cudowna dzisiaj była publika, ponieważ dzisiaj w tym momencie, kiedy to mówię i kiedy oglądacie to nagranie, jest to dosłownie świeżo po rozgrywce, gdzie jeszcze możecie zobaczyć, że nawet teraz jesteśmy na live'ie i teraz w tym momencie właśnie walczymy cały czas, ale to już jest właśnie koniec tego dema. I jeśli, słuchajcie, mam coś jeszcze na samym końcu powiedzieć, no to moi drodzy, prawdą jest to, że tak powinno się traktować graczy, tak powinno się doceniać swojego konsumenta. Tworzymy produkt, chcemy, żeby zarobił ten produkt, dajmy naszym klientom zaznać tego, dlaczego warto kupić pełen tytuł. I jeśli ja w demie, które jest tylko jakimś procentem gry, przegrałem 3 godziny, to wierzę, że ta gra starczy nam spokojnie na jakieś pewnie 20 godzin. No bo pamiętajmy, że jedni przechodzą to szybko, drudzy przechodzą to wolniej. Wszyscy będziemy się na pewno pierw uczyć mechanik, ale inni to przychodzi łatwiej. Jednak pamiętajcie też, że od takich gier, które są trudne, które są wymagające, które po prostu już z definicji będą challenge'em dla was, nie oczekujcie, że kiedykolwiek znerfią dla was takie mechaniki. Nie powinno się takich rzeczy robić, ponieważ jeśli dla was będzie ta gra za trudna, po prostu trzeba się z tym pogodzić i trzeba szukać dla siebie tytułów, które będą bardziej przyjazne i będą sprawiać wam relaks. Ja jestem osobą, która nie wiedzieć czemu, ale relaksuje się w tego typu grach i choć czasami dostaję frustracji przy bossach, to uwierzcie mi, tu jest jeszcze oprawa muzyczna, jest trochę więcej muzyki, ale w takich typowych Soulsach, kiedy mamy tylko tupot naszego bohatera, jest cisza, chodzimy, eksplorujemy, jakąś beczkę sobie rozwalimy.
Nie wiem dlaczego, ale mnie to po prostu uspokaja, a walki z bossami są zawsze epickie. Czy tu są epickie? Na ten moment bym jeszcze tak nie powiedział, ale to jest demo, to jest początek historii. Jeszcze przed nami wiele kart do okrycia, wiele niespodzianek, wielu bossów, wiele sekretów, wielu wrogów i wiele nerwów, które przejdziemy, wierzę, wspólnie. 27 marca Khazan będzie, <laughs> przepraszam najmocniej, the First Berserk Khazan będzie dostępny oczywiście na premierę. Na premierę ta gra się również u mnie pojawi. Będziemy wspólnie, wierzę, ją ogrywać tutaj na streamiku i może też po tym właśnie moim graniu będziecie już bardziej wiedzieli, bardziej się mogli utwierdzić po tym, co widzieliśmy w wersji demonstracyjnej, że ta gra jest warta waszej uwagi. A tak to, no cóż, z mojej strony to wszystko na ten moment i będę wam życzył udanego dnia. Cześć!